Dzień dobry, witam Was na pierwszej w sumie lekcji. Jedna klasa już lekcję miała w poniedziałek, druga będzie miała we wtorek pierwszą lekcję zdalną i stwierdziłam, że chyba jednak spróbuję nagrywać te filmiki, zobaczymy, jak nam pójdzie. Na pierwszej lekcji niewiele zrobiliśmy, więc tak naprawdę zacznę od początku. Jeśli kogoś nie było, będzie mógł sobie to od początku wszystko z tej lekcji zrozumieć. Jeśli ktoś był, to sobie po prostu przypomni. Dzisiejszy temat zajęć to kąty oraz rodzaje kątów. Zaczęliśmy na poprzednich zajęciach od budowy kąta i przypomnę ją. Kąt składa się przede wszystkim z wierzchołka i to jest właśnie wierzchołek kąta. Następnie mamy jedno ramię i drugie ramię. Te półproste to są ramiona kąta. Ale żeby mówić o kącie, to zawsze zaznaczamy, gdzie jest ten kąt, czyli łuk. I w niektórych zadaniach w książce będziecie mieć pokolorowane tutaj tą przestrzeń. I to jest kąt. Kąt składa się z wierzchołka i dwóch ramion. Kolejna ważna rzecz to było nazewnictwo. Wprowadziliśmy sobie nazwy. Zobaczcie. Już teraz narysuję sobie taki rysunek pomocniczy od ręki, bez przyborów, bo będzie po prostu szybciej. Gdy mam kąt tutaj, o tym kącie mówię, który zaznaczyłam łukiem, gdy napiszę sobie, że tutaj mam literkę A na jednym ramieniu, wierzchołek nazwę B i na drugim ramieniu zaznaczę C. Punkty, przypominam, pamiętajcie o tym, że nazywamy dużymi literami. To ten kąt mogę nazwać najpierw, że jest to kąt przy wierzchołku B lub mogę nazwać używając literek, które są na ramionach i wierzchołek. Zobaczcie. Nazwa kąta, że tak powiem, gdy będziecie nazywać kąt, po prostu poruszacie się jakby po kolei taką dróżką. C, B, A. Czyli to może być kąt CBA lub od góry A, B, C.
i kąt ABC, CBA są sobie równe, tak? To są te same kąty, tylko po prostu inaczej nazwane. To dokładnie tak jak z odcinkiem. Mogę nazwać odcinek, zobaczcie, AB lub BA. I to jest to samo. Dobrze, mamy już nazwę i pamiętajcie o tym, bardzo ważne, gdy będziecie odczytywać kąty lub je nazywać. W środku mamy zawsze literkę, która znajduje się przy wierzchołku. Widzicie? I jeśli będziemy odczytywać lub też szukać kąta, w zależności od zadania, to B to jest zawsze środek. Tak? Ta środkowa to jest wierzchołek naszego kąta. Literka. No dobrze, no to już wiemy, jak nazywać kąt. Dalej musimy umieć stwierdzić, który kąt jest większy lub mniejszy. Zobaczcie. Narysuję sobie kąt podobny do tego, który był wcześniej. Zaznaczę łukiem i pokoloruję. I zaznaczę, narysuję sobie drugi kąt. Zobaczcie. I również go pokoloruję. I teraz moje pytanie brzmi, który z tych kątów jest większy? Czy potrafię to porównać, czy mogę to zrobić i w jaki sposób? No, pierwsza metoda może być taka, brzydko powiem na oko, bo często coś się dzieje w matematyce i gdy patrzymy, to widzimy, że to zachodzi lub też nie. Na oko patrząc, czy mogę porównać te kąty, czy też nie? No, generalnie mogę. I w jaki sposób to zrobić? No, jakby to stwierdzić? Wyobraźcie sobie wachlarz. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, jak wygląda wachlarz. Że wachlarz to jest zazwyczaj, jak jest rozłożony, to takie półokrągłe. Nawet kątomierz nam przypomina taki wachlarz i sobie można nim wachlować. No, gdy sobie tak popatrzymy i wyobrazimy ten wachlarz, gdy go się zamyka, to on tak naprawdę stanowi takie o, dwie złączone jakieś części i ten wachlarz jest niewidoczny. Gdy go rozkładamy, to on się robi, ta płaszczyzna tego wachlarza robi się coraz większa. I teraz zastanówcie się, gdy rozkładam ten wachlarz, kiedy on jest największy? Czy jestem w stanie stwierdzić? I teraz spójrzcie na nasze kąty. Zobaczcie, ja sobie tutaj ustawię te moje pisaczki, pomogą mi. Ten mój pierwszy kąt mniej więcej wygląda tak. Czyli gdy go otworzyłam, taki wachlarzyk mam. Czy to jest dużo, czy mało? No jeszcze nie wiem, ale patrzę na ten mój drugi kąt i to jest jeszcze bardziej rozłożone. To który kąt jest większy? Ten pierwszy czy drugi? Ja myślę, że już wszyscy znają odpowiedź, że to jest kąt większy.
I teraz jak to porównać? No my będziemy różnymi metodami to robić. Niedługo będziecie potrafili mierzyć kąty, ale na początek narysuję sobie ten kąt tutaj. On wygląda tak. Nie będę go teraz kolorować, bo nie chcę, żeby mi tutaj coś jakby zaciemniało rysunek. Teraz zobaczcie ten drugi kąt. Chcę go narysować w tym samym miejscu, czyli tutaj jest jakby pierwsze ramię i to ramię mniej więcej jest tutaj. No to teraz zobaczcie i zrobię sobie tutaj czerwony łuk. Który z tych kątów jest większy? Gdzie mam jakby większą powierzchnię mojego wachlarza? Albo inaczej, gdzie mam większy, dłuższy, może bardziej lepsze pytanie, które można zadać, dłuższy łuk. Otóż fioletowy kąt jest większy. I moi drodzy, my będziemy musieli niektóre kąty porównywać. Ale my też będziemy mogli nazwać niektóre kąty i za chwilę zobaczycie jak. Prosiłam na lekcję geometrii, żebyście przynieśli przybory. Ja mam tutaj takie przybory. Kątomierz. Już na lekcji sobie wspominaliśmy, że kątomierz ma taki właśnie kształt. I są kątomierze takie bardzo, że tak powiem, jedne są zabudowane w środku, nie mają żadnej dziurki, a tutaj te kątomierze mają dziurkę. Uważam, że ten jest lepszy. Dlaczego? Bo gdy będziemy go używać, tu nic nam nie zasłoni, a w takim kątomierzu zasłoni nam tutaj ta część. Ale oprócz tego w naszych przyborach geometrycznych macie też takie, można powiedzieć, trójkąciki. Już powinniście wiedzieć, że to są ekierki. Ekierki. I po co nam są te ekierki? Zobaczcie. Ekierki mają, obie mają jedną wspólną tak naprawdę cechę. Mają tutaj taki sam kąt. Zobaczcie, gdy je złożę razem, o tutaj jest taki sam kąt. Zobaczcie, wezmę taką ekierkę i odrysuję. Oczywiście muszę ją sama dokończyć. I tu mam taki sam kąt. I wiecie, co mi się ten kąt zawsze kojarzył? Z literką L, tylko że ta akurat jest odwrócona. W tą stronę zrobię, mam już prawdziwe L drukowane. Tutaj jest też kąt. No i teraz, moi drodzy, po co Wam to mówię? No po to, że ta ekierka może być dla nas takim pomocnikiem w stwierdzeniu, czy kąt jest większy, czy mniejszy. Zobaczcie. Gdy przyłożę ekierkę tutaj do tego pierwszego kąta, to ten kąt, który mam narysowany, wystaje jakby poza tą ekierkę. Tak przykładam w ten sposób, żeby wierzchołki były w tym samym miejscu. Ten kąt wystaje mi poza ekierkę, jest większy. A zobaczcie ten.
Co się dzieje? On się schował pod ekierką. Gdybym tutaj dorysowała sobie, to się okazuje, że ten kąt w ekierce jest większy. I to też nam pomaga stwierdzić, który kąt jest większy lub mniejszy. I teraz uwaga. Teraz będziemy już sobie nazywać kąty dokładniej. Zobaczcie, pierwszy kąt, który mieliśmy, taki. Gdy przyłożyłam ekierkę, on był mniejszy. I taki kąt mniejszy od tego kąta największego w sumie, który występuje w naszej ekierce, nazywamy kątem ostrym. Kąt ostry. No może on się też kojarzyć, że ma taki ostry czubek. Ważne, żebyście kojarzyli. Ostry. No i teraz uwaga. Ja sobie przy okazji poćwiczę nazywanie tego kąta. Zaznaczę sobie literki. I jakie literki wybiorę sobie? O takie. I kąt ostry KOS lub KOS. Można z tego słowo zrobić. Nie zawsze będzie miało to słowo sens. Czasem będzie się też pojawiał taki symbol. Zobaczcie, znak większe, mniejsze z takim łukiem. To jest symbol kąta i czasem ułatwia nam to, upraszcza zapis. Kąt KOS. I to jest kąt ostry. Jest on mniejszy od tego kąta w ekierce. Teraz zobaczcie, narysuję ten kąt taki, jaki mam w ekierce. I to jest kąt, który nazywamy prostym. Kąt prosty jest to taki kąt, który nam też mógłby się kojarzyć z tym, gdy prosto stoimy. Tak? Mamy podłogę tutaj, a ja tutaj stoję prosto. Kąt prosty. I dodatkowo ten jeden kąt zaznaczamy zawsze w ten sposób. Łuk i kropa w środku. Dalej. Kąt, który był większy od naszego kąta, już wiecie, że prostego. Kąt, który był większy, nazywamy kątem rozwartym. Kąt rozwarty. Moi drodzy, my tutaj, jeśli w ten sposób będę prowadziła lekcję typowo właśnie z filmikiem, to bardzo proszę, żebyście wszystko to, co ja notuję tutaj na kartce, mieli w zeszycie. O tyle fajnie jest, gdy jest filmik, możecie go sobie zatrzymać, narysować, zrobić wcześniej zadanie lub później. Każdy w swoim tempie. Jeśli ktoś będzie potrzebował, może ten filmik sobie odtworzyć kilka razy. No to teraz przy tym kącie rozwartym również zaznaczam sobie punkty na ramionach i wierzchołek. Literka N, tu będzie O i S. To nasz kąt rozwarty to kąt nos.
Mamy. I teraz, moi drodzy, który z tych trzech kątów, które przed chwilą mieliśmy, jest największy? Jestem pewna, że wszyscy odpowiecie, że kąt rozwarty. Najmniejszy jest kąt ostry. Ważne, żebyście pamiętali, że kąt ostry jest mniejszy od kąta prostego, a kąt rozwarty jest większy od kąta prostego. Dobra. Jeszcze się zdarzają takie kąty. Zobaczcie. Muszę sobie tutaj troszkę miejsca zrobić. Nasze kąty, które już znamy, kąt ostry, rozwarty i prosty, często pojawiają się na zegarze. Zobaczcie. No nie na takim zegarze, co mamy w telefonie, bo w telefonie mamy cyfrówkę, ale gdy mamy zegar ze wskazówkami, zobaczcie. No tutaj są jakieś godziny, może wypiszę tylko. Tu jest 12, trzecia, szósta, dziewiąta. I pomiędzy mamy oczywiście godziny również. Mamy również minutki pozaznaczane, ale to już nas na razie nie interesuje. Zobaczcie, mogę sobie na takim zegarze narysować wskazówki. Wezmę może inny kolor, będzie lepiej widoczne. Gdy narysuję te wskazówki, tu będzie krótsza wskazówka godzinowa, a na przykład tutaj zrobię sobie wskazówkę dłuższą i to ta wskazówka nam mówi o minutkach. Zobaczcie, co powstało. Pomiędzy mam kąt. Mam kąt tutaj i ten kąt, mało tego, jestem w stanie stwierdzić, czy on jest ostry, prosty czy rozwarty. Jest to kąt ostry. Nie, no co wy, prosty. Chyba jednak nie. To jaki to jest kąt? Rozwarty. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie odwrócić kartkę. I ta kartka, gdy ją odwrócicie, może będzie Wam łatwiej stwierdzić, czy ten kąt jest ostry, prosty i rozwarty. Teraz już Wam powiem, że to jest rozwarty. Kąt rozwarty. No dobrze, ale czy mogę inne kąty narysować? Mogę. I narysuję, tylko zrobię sobie nową tarczę zegara, żeby to wyglądało czytelniej. No i zobaczcie. Wezmę teraz znów, narysuję małą wskazówkę. Tym razem ją tutaj narysuję. <clears throat> I długą. Jaki teraz mam kąt? Jestem pewna, że wszyscy doskonale wiecie. Kąt prosty. No to skoro już miałam rozwarty i skoro już miałam prosty, to mogę jeszcze narysować ostry.
I rysujemy. Wskazóweczkę teraz może zrobię sobie tutaj na 9, a drugą zrobię, no może tutaj. I gdzie jest mój kąt? Tu mam kąt i ten kąt jest ostry. Więc zobaczcie, też możecie kojarzyć sobie kąt ze wskazówkami. Gdy mamy godzinę, którą nam wskazuje tutaj zegar, trzecią lub 15, to mamy kąt prosty. Kąty ostre i jeszcze rozwarty. Ale zobaczcie, gdy narysuję sobie taki zegar, to zobaczcie, co się wydarzy. Mój talent plastyczny może troszeczkę pozostawia do życzenia, ale oj, tu 3 jest. Ważne, żebyście zrozumieli. Gdy sobie narysuję wskazówki w ten sposób, zobaczcie. Długa wskazówka minutowa na 12, a krótka na 6. Czy tutaj jest kąt? Jeśli tak, to gdzie on jest? Oczywiście, że jest. Zobaczcie. Jedna wskazówka to jedno ramię, druga wskazówka drugie ramię i mam kąt. Gdybym chciała go narysować już tak bez tarczy zegara, to wygląda to mniej więcej w ten sposób. Tu mam wierzchołek i tutaj rysuję łuk, który mi pokazuje kąt. Oczywiście mogę sobie zrobić tutaj literki. I zobaczcie, ten kąt jest to kąt A, B, C. Jak nazywamy taki kąt? Ten kąt nazywamy kątem półpełnym. Jest to kąt półpełny. I taka ciekawostka, zobaczcie, gdy wezmę ekierkę, wiem, że ten kąt tutaj jest kątem prostym. No to przyłożę go sobie do wierzchołka, przytrzymam i narysuję tutaj. Z tej strony mam kąt prosty, a z drugiej mogę to samo zrobić. Zobaczcie, również mam kąt prosty. I co się wydarzyło? Wiem, że kąt półpełny jest równy dwóm kątom prostym. Kąt półpełny jest dwa razy większy od kąta prostego. To sobie zapiszemy. Jest dwa razy od kąta prostego.
No dobrze, no to skoro już poznaliśmy kąt półpełny, no to pewnie się zastanawiacie, czy gdy złożę sobie dwa kąty półpełne, to też coś otrzymam? Otrzymam. Zobaczcie. Wezmę sobie linijkę, będzie ładniej wyglądało. Tu robię wierzchołek. I zobaczcie, z tej strony mam kąt, ale oczywiście mogę zrobić kąt z drugiej strony. Zobaczcie, tutaj. Tu mam kąt półpełny i tu mam kąt półpełny, więc razem mam kąt pełny. Narysuję go inaczej. Zobaczcie, żeby te łuki razem się złączyły. Raz, i to jakby jest jedna część, jeden kąt półpełny i drugi. Jest to kąt pełny. No dobrze, ale my wiemy, że kąt prosty ma... Nie wiemy, nie mówiliśmy jeszcze o stopniach. Za chwilę się dowiecie. Będziemy zaraz je mierzyć. Mamy kąt półpełny, mamy kąt pełny. Jest jeszcze taki kąt. Wyobraźcie sobie ten nasz wachlarzyk, że ten wachlarz jest zamknięty i tutaj nie ma żadnego łuku. No to taki kąt zaznaczam w ten sposób i jest to kąt zerowy. Tam nic nie ma. Zerowy. Taki kąt również istnieje. Napiszcie to proszę, bo za chwilę zaczniemy naukę mierzenia kątów. Ile one mają stopni. To nas będzie interesowało. Więc przygotujcie sobie przybory i bierzemy się do dzieła. Ale zanim będziemy mierzyć, no to przecież muszę sprawdzić, czy umiecie już teraz nazwy kątów i czy umiecie je narysować. Więc zaczynamy od narysowania kątów. Zadanie, które będziemy wykonywać, jest to zadanie na stronie 81. Zadanie pierwsze. W poleceniu mamy narysuj kąt prosty ASB, kąt ostry MWO, kąt rozwarty KLM. Kąt prosty zaznacz za pomocą łuku i kropki. No to bierzemy się do pracy. Kąt prosty. Najwygodniej kąt prosty narysować ekierką. Na razie kątomierz jest nam niepotrzebny. No to zobaczcie.
Jedno ramię, drugie ramię. Tutaj sobie ładnie wyrównam. Wy macie zeszyt w kratkę, więc Wam będzie dużo łatwiej, bo możecie to po krateczkach rysować. Jest to kąt prosty. I zobaczcie, w treści zadania jest informacja. Kąt prosty zaznacz za pomocą łuku i kropki. No to robię kropę. Ale jeszcze literki. ASB. Nazwa mówi, że w środeczku mam literkę S i ta literka S oznacza, że to ma być wierzchołek. I teraz A lub B. A i B. I teraz tak naprawdę każdy mógłby mieć inaczej. No nie każdy, dwie wersje mamy. Może być tutaj literka B, ale może być A. Możemy je wymienić, też będzie ok. To mamy kąt prosty i podpiszmy go sobie. A, S, B. I jeszcze jedna taka informacja, nie robimy żadnych przecineczków tutaj. Zostawiamy w ten sposób. Kolejny kąt ma być kąt ostry. Zrobię go od ręki. Wy bardzo proszę używajcie przyborów, żeby to były bardzo ładne rysunki. MWO. W to wierzchołek. I teraz MWO. Robię łuk. Kąt ostry nie ma kropki. Tylko w prostym mamy kropeczkę. Kąt ostry MWO. I mogę tutaj ten symbol kąta również zrobić. I jeszcze rozwarty. Rozwarty KLM. L mamy tutaj. K, L i M. Kąt rozwarty KLM. Super. Mamy. No to zajmijmy się dalej kątami. Jeszcze mamy troszeczkę rzeczy. Zanim przejdziemy do mierzenia, to jeszcze musimy poćwiczyć. Mierzyć będziemy na następnej lekcji, ale teraz na przykład zróbmy sobie zadanie czwarte. Mamy w drugim i trzecim zabawę z zegarem, ale z zegarem pobawimy się później. Zadanie czwarte na stronie 81. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was widoczne. Jeśli coś będzie nie tak, napiszcie mi proszę, bo dla mnie jest bardzo ważna Wasza informacja i Wasze wrażenia. Czy to ma sens, czy to Wam coś daje, czy dajecie radę. Jak słychać, mój głos troszkę siada, ale jeszcze dam radę. Mamy zadanie czwarte na stronie 81. Dane są kąty i mamy cztery kąty narysowane i mamy wybrać.
Kąt ostry ABC to który z kątów na rysunku? Jak myślicie? Możecie wziąć, sprawdzić zawsze ekierką, który z tych kątów będzie mniejszy od tego kąta prostego. Ale myślę, że niektórzy już na oko, że tak powiem, wiedzą, że to jest kąt numer 3. To jest kąt ostry. ABC. Teraz znajdźmy kąt półpełny, czyli tak najbardziej na maksa rozwinięty wachlarz. To jest jedyneczka oczywiście. Kąt półpełny. Dobra. Kolejne zadanie. Przyjrzyj się kątom. Piąte będziemy teraz robić. Przyjrzyj się kątom wyróżnionym na rysunku. Spośród nich wybierz kąty ostre, proste, rozwarte, a następnie podaj ich nazwy. O, to jest super zadanie. Zróbmy w ten sposób, że wypiszemy sobie najpierw kąty ostre, potem proste, taka niby tabeleczka i na końcu rozwarte. Kąty ostre, no to poszukujemy, które to są kąty ostre. Warto sobie użyć do tego ekierki. Nie wiem tylko, czy mi się uda tak to super dokładać tą ekierkę, ale ja już widzę jeden ostry. Jest to kąt koloru takiego, chyba różowy jest. I teraz jak go nazwiemy? Wierzchołek ma przy literce D. No to, żeby go nazwać, musimy zacząć od jednego ramienia, czyli na przykład E, D i kolejny punkt to C. Szukamy kolejnego ostrego. Chyba żółty jest ostry i pomarańczowy. No to kąt żółty ma wierzchołek przy literce F, czyli jedna literka z prawej strony, druga z lewej, czyli K, F, G. I jeszcze kąt pomarańczowy, wierzchołek G, F, G, H. No to teraz może kąty proste. Wydaje mi się, że zielony jest prosty. Jak go nazwiemy? B to wierzchołek. Zatem z jednej strony mamy A, a z drugiej C. I jeszcze prosty, wydaje mi się, że jest to niebieski kąt. K to wierzchołek, zatem F, K, H. I jeszcze mamy dwa kąty rozwarte. Został nam taki jasny zielonkawy przy wierzchołku H oraz przy wierzchołku C. Zatem B, C, D oraz wierzchołek H, czyli G, H oraz K.
Poćwiczymy jeszcze to nazywanie na pewno w ćwiczeniach, moi drodzy. I jeśli chodzi właśnie o ćwiczenia, to ja już tutaj wezmę sobie do rączki ćwiczenia. I mamy zadanie pierwsze, w którym należy... Nie będziecie widzieć w ten sposób, to może tak. Mamy zadanie pierwsze, w którym należy napisz nazwę i rodzaj każdego kąta. Kąt prosty zaznacz łukiem z kropką. O co chodzi? Nazwa to znaczy, że mamy literkami nazwać ten kąt. A rodzaj to to, co poznaliście dzisiaj. Kąt ostry, prosty, rozwarty, półpełny, pełny, zerowy. To wszystko są kąty, które możecie tutaj, musicie, bo takie jest polecenie, zapisać. Czyli piszecie nazwę literkami i nazwę, czy jest to kąt prosty, czy ostry, czy rozwarty. Zatem dla Was, żebyście poćwiczyli, będzie ćwiczenie 1, 2. No i spróbujcie takie z zegarami. Strona 45. Wiem, że jedna klasa już pierwsze robiła, ale nie do końca, bo tylko literkami nazywaliście te kąty. Bardzo proszę, spróbujcie. Zrobimy sobie na kolejnej lekcji jeszcze troszeczkę zadań z kątami, bo mamy tutaj troszeczkę jeszcze zadań. Oraz zmierzymy kąty, czyli będzie już nam potrzebny kątomierz. Bardzo proszę, żebyście mieli przygotowane. Wtedy nam lekcja pójdzie szybciej i sprawniej. Dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, jak było. Do usłyszenia.